Tam, gdzie leżała tuba, to był dowód, że tam powinien być dąb. Oczywiście tych dębów nie ma, więc zabrano te tuby w końcu w ilości bardzo wielkiej, nie wiem, podobnież kilku metrów sześciennych, a wcześniej w 2016 na polecenie wtedy ówczesnego inspektora też sporo tego zebrano i część do studni wrzucono na szkółce i starej gajówce, więc zebrano te tuby, widać za radą innych mądrzejszych od leśniczego, choć dziwię się, że są tacy, więc ci inni mądrzejsi doradzili: zabierz tuby, nie będzie świadków, że tutaj w tym lesie był dąb. Więc ochoczo, może nie ochoczo, zabrano się i wysprzątano niemal wszystkie tuby, które tutaj leżały od połowy lat 90. ubiegłego stulecia. Po prostu <laughs> była to likwidacja świadków, a to gniazdo, jak mówiłem, w którym oczywiście to ostatnie gniazdo na północy, najgorsze z tych wszystkich, ale inne też wiele lepsze nie są. Czy nie należało tutaj coś zrobić? A trwa proces odbudowy tego drzewostanu. Oczywiście są gniazda bukowe posadzone, czyli nadleśniczy zadecydował w owym czasie, że jest dobrze. Te gniazda są, panie leśniczy, bardzo ładne, posadzone. Prosimy ciąć dalej i aby tak dalej, tak trzymać, co leśniczy zrobił. Skoro tak trzymać, no to trzyma i mamy tego efekty. To jeszcze zostało niewycięte. No czego odbudowujemy las i to akurat taki. No tutaj są piękne sosny, więc warto je odbudować. Tutaj też piękne sosny stały, które zaatakował kornik. Stały, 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 o długo stały. W końcu leśniczy je wyciął, ale już nie wiem, co tam z nich zrobił. W każdym razie trochę sobie poczekały. Ja tu już będę to moje ględzenie kończył. Takie wierzchołki zostają tu po leśniczym od zawsze. Ja tutaj pracowałem z tym człowiekiem, o niejednych rzeczach z nim rozmawiałem. Niejedne tematy były między nami poruszone. Polemizowaliśmy na różne zagadnienia. Przeważnie kończyło się to słowami, że a kto tu jest leśniczym? Pytanie, na które nawet ja, człowiek według leśniczego niespecjalnie wykształcony, nie dający sobie rady z nałożonymi na mnie obowiązkami, co napisał w notatce na mnie, nawet ja wiedziałem, że tu leśniczym jest Czachur. Natomiast Frania jest tylko podleśniczym i wiadomo, że jako podleśniczy to se może ewentualnie pogadać. Bywało też i tak, że leśniczy, kiedy mu o czymś mówiłem, nie zgodził się ze mną, ale na drugi dzień z rana to, co mu powiedziałem poprzedniego dnia, Zulą polecił zrobić, czyli zgodził się, ale musiało to wyjść od niego, bo to tak jak Od pana jakiego możnowładcy, jak to wymyślił gniazdo. Tamto nie było ostatnie, to jest ostatnie. Znaczy ostatnie z rzędu, najbardziej na północ. No i oczywiście tutaj częsta roślina u leśniczego, jakaś taka wielbiona, może czarny bez, bez czegoś czarny. W każdym razie cięty jest ten czarny bez, czyli były na nim prowadzone jakieś zabiegi dla tutaj tych jodeł. Na tamtym nie były, jak powiedziałem. Nie winię Zuli ani po jednej, ani po drugiej stronie za żadną z wykonywanych przez Zule prac, ponieważ Zule nad sobą mają leśniczego, ten ma inżyniera, inżynier ma zastępcę, zastępca nadleśniczego, nadleśniczy dyrektora, dyrektor generalnego dyrektora, czyli jest i cały rząd ludzi nad tym biednym Zulem odpowiedzialnych, którzy powinni wiedzieć, że Zul coś spieprzył i należało go za to pogonić, a tutaj jest to zupełnie inaczej. Jak oczywiście gniazdo wianuszkowate i tak jak mówiłem wcześniej, tu była jodła. On ją tu potem poprawiał, tam dosadzał, nie powiem, żeby nie było, starał się, coś tam robił, jakieś ruchy, ale tutaj była ta jodła, tu było większe słonko, wyższa trawa, trawa upadła, przygnieciona przez śnieg. Przyszła wiosna, lato, do późnego lata, kiedy tu weszli pilarze po raz drugi, po raz pierwszy w danym roku z kosami, to już nie było co ratować. Te po prostu jodły pod tą większą trawą. Jak już mówiłem wcześniej, nie wiem, czy to jest właściwe słowo, wyprzały, po prostu przepadły z braku światła. I taki byłby koniec tego mojego dzisiejszego wywodu, spowodowanego właśnie reakcją pracowników nadleśnictwa na to, co zamieściłem w internecie. Byłoby tego nie było może, gdyby nie taka reakcja. Podejrzewam, że jak każda akcja rodząca reakcję, podobnie będzie i po tym filmie.